I tak, <clears throat> no to już zrobiona jest obudowa. Bardzo długo mi się zeszło z tym prostowaniem tego dekelka na przedzie. Nie było to łatwe, ale... Znaczy było to łatwe, tylko żmudne po prostu. Trzeba było trochę nad tym popracować, żeby te wypuklenie było tak ładnie. Z tym, o. Że nie było łatwo. Znaczy było łatwo, tylko to było żmudne. No i jeszcze składanie tego dekelka całego tutaj też zajęło mi sporo czasu, bo tam dużo takich elementów drobnych jest. Musiałem je tak ładnie poskładać, później poskręcać i to tak jak powinno być. I mi się tak zeszło z tą obudową, ale dopiero w tym momencie ta budowa jest odrestaurowana na zakres możliwości, bo powinienem jeszcze lakierek dać taki. No ale na razie nie mam funduszy na ten cel przeznaczonych, ale kiedyś może tam przeznaczę i dam lakierek, ale praktycznie nie jest taki zły ten lakierek. To wszystko teraz ładnie chodzi. No i dopiero w tym momencie będę mógł odłączać ten komputerek i robić przekładkę. Że mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będę mógł wszystko odpalić w nowej obudowie i przygotować materiał do filmu, który będę robił być może dzisiaj lub jutro. No. No to tym się chciałem z wami podzielić. No i zapraszam na kolejny film, który już będzie taki w jednej całości, bo to tylko takie urywki są, a to będzie w całości już teraz po tym filmie. No to hej.